Witajcie. W nawiązaniu do poprzedniego odcinka chciałbym pozostać w temacie Bożych obietnic. Przyjrzyjmy się dzisiaj okolicznościom, jakie towarzyszyły Jakubowi, kiedy dostał osobistą obietnicę od Boga i obietnicę dla swojego potomstwa. Zapraszam. Okoliczności te są nam opisane w pierwszej księdze Mojżeszowej w dwudziestym ósmym rozdziale i przeczytajmy od dwunastego wersetu. I śniło mu się, że była ustawiona na ziemi drabina, której szczyt sięgał nieba, po niej zaś wstępowali i zstępowali aniołowie Boży. A Pan stał nad nią i mówił: Jam jest Pan Bóg Abrahama, ojca twego, i Bóg Izaaka. Ziemię, na której leżysz, dam tobie i potomstwu twojemu. Potomstwo twoje będzie liczne jak proch ziemi i rozprzestrzenisz się na zachód i na wschód, i na północ i na południe, i będą błogosławione w tobie i w potomstwie twoim wszystkie plemiona ziemi. A oto ja jestem z tobą i będę cię strzegł wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. I przywiodę cię z powrotem do tej ziemi, bo nie opuszczę cię, dopóki nie uczynię tego, co ci przyrzekłem. A gdy Jakub się obudził ze snu, rzekł: Zaprawdę, Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem. Zdjęty trwogą rzekł: O, jakimże lękiem napawa to miejsce! Nic tu innego, tylko dom Boży i brama do nieba. I wstawszy wcześnie rano, wziął Jakub ów kamień, który sobie podłożył pod głowę, postawił go jako pomnik i nalał oliwę na jego wierzch i nazwał to miejsce Betel. Drodzy, oto Jakub, spadkobierca tych Bożych obietnic, które Pan Bóg dał już jego dziadkowi Abrahamowi. I kiedy Izaak oczekiwał urodzenia swoich synów, Pan Bóg informował już ich, że starszy będzie służył młodszemu. I w liście do Rzymian mamy taką bardzo ważną wzmiankę, że zanim właśnie ci chłopcy się urodzili, Pan Bóg wybrał sobie już Jakuba.
I kiedy oni urodzili się, dorośli, to przez kilka takich miejsc Bożego Słowa możemy zobaczyć, że to właśnie Jakub miał to wielkie pragnienie i zabiegał o to, aby to, co zostało przekazane dla jego rodziny, realizowało się właśnie w jego życiu. Ale po takich trudnych okolicznościach w swoim domu rodzinnym, pobłogosławiony przez Izaaka, idzie do rodziny swojej matki, aby stamtąd wziąć sobie żonę. I w pewnym miejscu, na którym położył się na noc, właśnie ma ten sen, o którym czytaliśmy. I widzimy tutaj, że Pan Bóg jakby osobiście potwierdza te obietnice, które przekazał w błogosławieństwie mu właśnie jego ojciec Izaak. I mówi o ziemi, którą Pan Bóg chce dać dla niego i jego potomstwa. Pan Bóg również mówi tutaj, że to potomstwo bardzo się będzie liczne. I w piętnastym wersecie daje mu taką osobistą obietnicę, która właśnie jakby dotyczyła tej sytuacji, w której się znalazł. I ta obietnica miała mu towarzyszyć przez wiele, wiele lat do przodu w jego życiu. I Pan Bóg tak powiedział: oto ja jestem z tobą, będę cię strzegł, przywiodę cię z powrotem do tej ziemi i nie opuszczę cię, dopóki nie uczynię ci tego, czego ci przyrzekłem. A więc taka osobista obietnica, i to było tak mocne w życiu Jakuba, że kiedy obudził się, powiedział, wydał takie świadectwo: zaprawdę Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem. Nic tu innego, jak tylko dom Boży i brama do nieba. I nazwał to miejsce Betel, czyli dom Boży. I kiedy patrzymy dalej na życie Jakuba, ono nie układało się idealnie, było wiele trudności w jego życiu, to on w wielu momentach wraca właśnie do tego wydarzenia i mówi właśnie, że o Bogu, który ukazał mi się w Betel. Drogi słuchaczu, a czy ty miałeś już w swoim życiu takie spotkanie, taki Betel, dom Boży, gdzie może mogłeś powiedzieć tak podobnie jak Jakub, zaprawdę Pan jest na tym miejscu. Wielu ludzi, może młodych ludzi, wychowywanych w domach, słyszących o Bogu, słyszących o choćby Ewangelii, o Jezusie Chrystusie, nieraz wychodzi do takiego dorosłego życia, ale tak naprawdę nie przeżyło takiego spotkania realnego z Bogiem. Może są w jakimś stopniu re- religijnymi ludźmi, ale to spotkanie, jakie właśnie Jakub miał z Bogiem, pokazuje, jak bardzo ono jest potrzebne.
Aby kiedy właśnie ten Bóg staje się takim Bogiem realnym, takim Bogiem, który potwierdza swoje obietnice, które jakby z Jego, z Jego ust, z Jego, z Jego przekazu osobiście dowiadujemy się. Może Pan Bóg potwierdza to, co już słyszeliśmy, ale staje się to takie żywe i zostaje głęboko, głęboko przez wiele, wiele czasu zapisane właśnie w naszych sercach. Jak obietnice dalej realizowały się w życiu Jakuba? O tym chciałbym mówić w następnym odcinku. A dzisiaj dziękuję za uwagę i pozdrawiam.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.